Bardzo serdecznie na wyjątkowej uroczystości, która odbywa się tylko raz w roku. No bo raz w roku Chrystus się nam rodzi. Co prawda ponownie, po raz kolejny, ale jest to wyjątkowa okazja, żebyśmy mogli się wspólnie spotkać i przekazać sobie najwspanialsze, najlepsze życzenia.
No babko, nasza babcia, możemy ją tak nazwać, napisała y, jasełka dla nas. Y, w rolach głównych będzie klasa szósta, ale gościnnie jest również klasa czwarta, gdzie są trzej królowie i nasz Jezusek.
Kiedy to wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz, władze rzymskie zarządziły spis ludności. Każdy miał się zapisać w miejscowości, w której urodzili się jego przodkowie. Wtedy to do Betlejem szły tłumy ludzi, aby dać się zapisać. Posłuchajmy, co przydarzyło się jedenastoletniej dziewczynce, Hannie, która mieszkała przy drodze wiodącej do centrum Betlejem.
Hanno, uważaj na małych, pilnuj ich, by nie wychodzili na drogę, bo dzisiaj całe tłumy ciągną do Betlejem. My z Dawidem i z Rafałem idziemy na pastwisko, by pilnować owiec, by strzec ich przed drapieżnymi zwierzętami.
Bądź spokojny, tato, ale czy nie mógłbyś wziąć moich młodych choć raz, choć na jedną noc? To takie piękne siedzieć przy ognisku, śpiewać różne pieśni i słuchać opowiadań o rozbójnikach i czarownicach. Tato, jeden raz tylko.
Hanno, jesteś jeszcze mała, a noce są jeszcze zimne.
To wezmę kożuch.
A kto zajmie się dziećmi? Wiesz przecież, że mama poszła odwiedzić chorą ciotkę. Nie wiadomo, czy zdąży wrócić na noc.
Dziewczyna winna siedzieć w domu, pilnować garnków i dzieci.
To nigdy mnie nie weźmiecie?
Może za parę lat ty będziesz większa i dzieci porosną.
A ja już tak późno, a jeszcze w oddali widać dwoje ludzi.
Nie naciągaj.
Wyglądają z daleka bardzo sympatycznie. Pewnie idą do gospody na nocleg.
Starszy mężczyzna z brodą i młoda, prawie dziewczyna jeszcze, kobieta o miłej i dobrej twarzy.
Czy tutaj mieszkasz, dziewczynko?
Tak, to nasz dom, na tym podwórku.
Czy nie moglibyśmy się u was przenocować na kilka dni? Spytaj swoich rodziców.
Rodziców nie ma w domu, ale jest gospoda. Tam moglibyście się zatrzymać.
Byliśmy już tam, ale wszystkie miejsca są już zajęte, a ponadto moja żona Maria spodziewa się dziecka. Wśród, wśród tłumu ludzi rodzić nie wypada.
Nasz dom to tylko jedna wielka izba. Bardzo mi przykro. Ja i moje, moje rodzeństwo śpimy na jednej słomianej macie.
Chodź, Józefie, pójdziemy dalej.
Dalej nic nie znajdziecie. Nasz dom jest ostatni w Betlejem. Dalej są tylko pola i pastwiska. Ale w pobliżu jest stara szopa. Właśnie całkiem wolna. Zdaje się, że jest tam tylko wół i dwie owieczki.
Zaprowadź nas tam.
Zuzo, Jakubie, szybko idźcie do domu, a ja pokażę drogę. Wezmę tylko grabki, miotłę i wiadro, bo tam na pewno będzie bałagan.
Wiadomo, że wóły i owieczki nie mają zwyczaju sprzątać.
Chodźcie, usiądźcie.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie, więc narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czwartka niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Już jestem, posprzątałam. Chodźcie za mną.
To będzie kołyska dla dzieciątka. Czuję, że na mnie przychodzi już czas. A niech Bóg cię wynagrodzi za dobre serce i pomoc. A jak ty się nazywasz?
Hanna.
To piękne imię, takie ma również moja mama i babcia dzieciątka, którego oczekuje. A teraz, Haniu, wracaj do domu, bo na pewno mama się będzie o ciebie martwiła.
Betlejemskie pole śpi, a nad polem gwiazda lśni. Z nieba ku dolinie jasny anioł płynie i szczęśliwe głosi dni. Z nieba ku dolinie jasny anioł płynie i szczęśliwe głosi dni. Pastuszęta śpieszą tam, gdzie na sianku Stwórca sam. Na tęczowej fali anieli śpiewaj, chwałę Bogu, pokój wam.
Dawidzie, co się stało? Dlaczego wróciłeś? Czy tacie nie przytrafiło się jakieś nieszczęście?
Nie, jesteśmy zdrowi, ale Się rzecz nadzwyczajna. Było już po północy. Ognisko wygasało, a my zaczęliśmy ciemność. Wtem zjawili się aniołowie i mówili.
Wielką radość. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel.
Na rozkaz anielski ruszyliśmy do Betlejem pokłonić się dzieciątku. Gdy już zbliżaliśmy się, ujrzałem blask na naszą stajenką. To właśnie w niej urodził się Chrystus, Mesjasz, Zbawiciel, tego, którego przepowiadali prorocy. Urodził się nie gdzie indziej, tylko w naszej ludowej stajence. Czy to nie cud? Hanno, pomyśl.
A więc Maryja jest matką Zbawiciela. Teraz zrozumiem jej słowa. Mój czas już nadszedł. To czas narodzenia się dzieciątka. Ja, zwykła dziewczyna, miałam szczęście jej pomóc.
Hanno, ubieraj się szybko. Pójdziemy do Betlejem pokłonić się dzieciątku. Tylko co zaniesiemy w podarunku?
Weź swój nowy koszyk, a ja wezmę trochę masła.
Ja wezmę chleba i miodu. A ja wezmę trochę sera.
A ja swój nowy koszyk, żeby dzieciątko nie marzło.
Przyniosłam trochę masła.
A ja mój koszyk, żeby dzieciątko nie marzło.
A ja trochę sera.
Ja miodu i chleba.
Przyda się nam i dzieciątku jedzenie. Zapasy żywności, które zabraliśmy z Nazaretu, już się nam wyczerpały, a kupić coś przy takim napływie ludzi byłoby bardzo trudno. Pasterze też przynieśli podobne podarunki. Dziękuję ci, teraz już nie grozi zimno memu synkowi. Popatrz, Dawidzie, jak on się do ciebie uśmiecha.
No co tak stoicie? Zaś, może zaśpiewamy coś dzieciątku?
Do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Swe ukłony w pokorze, tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na
Po urodzeniu należy dzieciątko wykąpać. Ale skąd tu wziąć ciepłej wody i mleka?
To ja pójdę do domu i przyniosę. Zaraz wracam.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię.
Witaj, królu miłości. Przynieśliśmy ci dary, jak na króla przystało. Mirrę, kadzidło i złoto.
Dziękujemy wam, dostojni królowie.
Królowie przybyli pokłonić się dzieciątku. Musi ono być naprawdę kimś wyjątkowym.
Pomożesz mi przy kąpieli? Widziałam, że masz młodsze rodzeństwo. Pewnie nieraz pomagałaś mamie przy kąpieli.
Bardzo chętnie pomogę. Ono jest takie miłe i spokojne. To nie to, co mój brat.
A teraz go nakarmimy. Wiesz, Haniu, on będzie się nazywał Jezus.
Słyszałam, że Bóg przez anioła nadał dla to imię.
Widzę, że dużo rozumiesz. Umyte i nakarmione dzieciątko powinno teraz spać. Bóg zapłać za dobre serce i pomoc. A teraz, Haniu, wracaj do domu, bo na pewno jesteś bardzo zmęczona.
Bóg ci zapłać, Hanno, spisałaś się na medal.
Jestem bardzo szczęśliwa i wcale nie czuję zmęczenia.
Dwaj ewangeliści, którzy pisali o narodzeniu Pana Jezusa, Mateusz i Łukasz, ani słowem nie wspomnieli o Hannie. Nie wspomnieli o wielu rzeczach. Wiemy jednak, że w każdym mieście i w każdej wiosce można spotkać dziewczynki, które bardzo lubią małe dzieci i nimi się opiekują. Dlaczegoż by miało więc zabraknąć takiej dziewczynki w Betlejem?
Pachnie lasem w naszym domu, śnieg za oknem pierwszy spadł. Pierwsza gwiazdka to radości znak. Dziś samotnym dziś nie będzie, bo kolęda woła nas. Razem z nami zaśpiewajcie tak. Szczęśliwych tylko dni życzymy dzisiaj wam. Miłość mieszka w nas, rozgrzewa serca nam. Na niebie tyle gwiazd, tyle co powiedz mi, czy pragniesz tak jak ja, by świat w pokoju żył. Płomienią się prezenty, a Mikołaj boi się, żeby dzisiaj każdy cieszył się. Z małym księciem tańczy Kasia, miś Puchatek z Basią gra. Jest jak w bajce przy świątecznym czas. Szczęśliwych tylko dni życzymy dzisiaj wam. Miłość mieszka w nas, rozgrzewa serca nam. W niebie tyle gwiazd, tyle co powiedz mi, czy pragniesz tak jak ja, by świat w pokoju żył. Życzę noc, darów stos, gdy choinki czas. Wszystko co najlepsze jest, gwiazdka dla nas ma. Szczęśliwych tylko dni życzymy dzisiaj wam. Miłość mieszka w nas, rozgrzewa serca nam.
Kochani, dziękujemy Wam.
Brawo!
Brawo.